Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dziś opowiem o pierwszym tygodniu życia noworodka. Zapraszam do oglądania. Noworodek, kiedy się urodzi, to y, pierwsze, co się rzuca w oczy, to zdeformowana główka. Dzieje się tak dlatego, że aby przepchnąć się przez kanał rodny, y, to główka musi zostać jednak trochę, no nie powiem zmiażdżona, ale tak naciśnięta, że ona się wydłuża, wygląda jak ogórek. Ta ogórkowatość <laughs> przechodzi w ciągu kilku następnych godzin. Główka dziecka jest tak skonstruowana, że kości czaszki tutaj mogą na siebie zachodzić i się wydłużyć. Mózg zostanie oczywiście też ściśnięty. Na pewno to dziecko boli, <laughs> ale tak wygląda poród. Pierwsze, co dostaje dziecko w życiu na ziemi, to ból. Po kilku godzinach ta główka dochodzi już do siebie i już jest ładna, okrągła, taka dziecięca. Także ta ogórkowatość schodzi po kilku godzinach. Drugie, co się rzuca w oczy, to to, że dziecko jest całe posiniaczone, jest na całym ciałku poobijane i te siniaki wynikają właśnie z parcia, że jak się przeciska przez kanał rodny, no to te mięśnie nacisną tu, siam i owam, wypychając dziecko, no i przez to są właśnie te siniaki. Jest tam naprawdę ciasno, kiedy się przeciska. Trzecia rzecz, która rzuca się w oczy, to to, że sutki dziecka, nawet u chłopców, będą pogrubione, tak jak dziewczynka dwunasto-trzynastoletnia, kiedy zaczyna dojrzewać i zaczynają jej rosnąć piersi, to wtedy właśnie te sutki tak grubieją. I tak właśnie się dzieje w przypadku noworodków, że one są pogrubione. To są sprawy hormonalne, to jest wszystko normalne, jest wszystko w porządku. Kolejna sprawa to taka, że noworodek w ogóle nie sika. On cały czas robi kupeczkę <laughs> i to często, gęsto. Jeżeli podczas ciąży miałaś dużo wód płodowych, a w dniu porodu było ich bardzo mało, to to oznacza, że dziecko tych wód się napiło, że jest syte i ten pierwszy tydzień nie będzie wyglądał tak jak późniejsze życie dziecka. Może być, że ono jest tak nasycone tymi wodami, że Nie będzie miało zbytnio ochoty pić mleka, ale to też normalne, to się później rozkręci. Po tygodniu y, wszystko się unormuje i będzie w porządku. Także droga mamo, nie martw się, <laughs> że dziecko nie je mleczka, później będzie jadło. Na samym początku może jeść rzadko, od czasu do czasu, ale to też jest ważne, ponieważ ten pierwszy tydzień to jest to tak zwane przedmleko i to jest tak jakby zastrzyk immunologiczny, że bardzo dużo przeciwciał matka przekazuje dziecku i dzięki temu buduje jego odporność. Dziecko po porodzie będzie też bardzo dużo spało, więcej aniżeli w kolejnych tygodniach. Także to, że twoje dziecko jest spokojne, wcale nie oznacza, że później będzie. <laughs> Możesz się rozczarować. <laughs> Ale też i odwrotnie. W szpitalu była mama, z którą chodziłam na kurs przedporodowy, a także później na kurs poporodowy. I w szpitalu jej dziecko budziło się co dwie godziny na karmienie. Było głodne i co dwie godziny się budziło na karmienie. A później już nie tak często. Dużo spało, było mu wygodnie. Kolejną rzeczą, którą nie da się przeoczyć, to pępek. <laughs> Ten pępek od, odpada po jakichś dwóch tygodniach. Nie wolno go moczyć. Kiedy dziecko je mleczko, to jego główka zaczyna pachnieć jak najpiękniejsze perfum na świecie. W życiu nie czułam tak pięknego zapachu jak główka mojego synka podczas karmienia. Także to jest też cud narodzin, można <laughs> powiedzieć, że ten zapach jest powalający. I co ciekawe, ten zapach będzie powalający właśnie dla biologicznych rodziców, bo zapach już innego dziecka, owszem, będzie ładny, ale nie tak piękny jak zapach twojego własnego dziecka. Także to jest też taka ciekawostka. Główka dziecka jest pokryta takim meszkiem, takim delikatnym, najmiększym meszkiem na świecie. Chce się cały czas główkę trzymać, głaskać, dotykać, bo to jest tak przyjemne w dotyku. To też na, natura znalazła taki trik, żeby zachęcić rodziców do dotykania dziecka i w ten sposób dziecko się um, uspokaja, jest mu lepiej, jest spokojniejsze. W oczy też się rzuca proporcja ciałka. Bardzo duża jest główka, później drugiej wielkości jest tułów, a rączki i nóżki są króciutkie. Później te proporcje oczywiście się zmieniają w trakcie życia dziecka, ale noworodek właśnie tak wygląda.
Wcale nie jak dorosły. <laughs> Jeżeli chodzi o skórę, to często skóra wygląda jak u dojrzałego człowieka. Jest dojrzała, jest pomarszczona, wysuszona. Często widać zmarszczki jak u dorosłego człowieka. To wszystko też z czasem zaniknie i skóra stanie się ta typowa dzieci-, dziecięca bobasowa. Może się zdarzyć, że w trakcie porodu e, któraś część ciała zostanie mocniej naciśnięta, szczególnie to w rejonie główki, bo główka jest naprawdę duża w porównaniu do mm, reszty ciała. Reszta ciała jakoś się tam prześlizgnie, a wypchnąć główkę to poważny wysiłek. I może się zdarzyć, że dziecko będzie gdzieś naciśnięte, na przykład w oczku tutaj, albo tutaj gdzieś buźka na nosku i to będzie taka czerwona plama. Ona będzie się utrzymywała tak do pół roku nawet. Także nie martw się, droga mamo, jeżeli zauważysz coś, że tam ma, ma jakąś czerwone, czerwoną plamkę, to zniknie z czasem. Dziecko rodzi się niedojrzałe. Można powiedzieć, że trzy miesiące za wcześnie, dlatego często, gęsto zdarza się, że coś ma niedojrzałe, że ma oczka niedojrzałe, że może mieć bioderka niedojrzałe, albo jedną część, jedną połówkę bioderek niedojrzałe. I wtedy trzeba będzie obwiązywać szeroko pieluchą tetru-, tetrową. Ale to jest wszystko w, ram, w granicach normy, ponieważ dzieci rodzą się o trzy miesiące za wcześnie, dlatego wszystko mają niedorozwinięte, włącznie z przewodem pokarmowym, stąd te kolki, bóle brzuszka, dlatego że to jest wszystko jeszcze tak niedojrzałe. Przez pierwsze trzy miesiące no to będzie dziecku trochę trudno dostosować się do życia tutaj na ziemi, a nie w brzuszku, w, w, w nieważkości. Ale wystarczy dużo miłości, dużo przytulania, dużo kołysania i dziecku się bardzo ten proces ułatwi. Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli Cię interesuje kanał i tematyka, subskrybuj, zostaw komentarze na dole. Pa!